Siemanko, siemanko moi drodzy, witam Was dzisiaj serdecznie na analizie Bitcoina. Chciałbym na początku wspomnieć o tym, że to, co tutaj zobaczycie, to nie są żadne porady inwestycyjne, jest to po prostu moja osobista opinia na temat tego, co widzę na rynku, więc po prostu co Wy sobie zrobicie z tym, co ja tu pokazuję, to już należy do Was. Więc teraz bez zbędnego gadania przejdźmy do tego, co się dzieje na rynku. Jak obserwowaliśmy sobie Bitcoina, tutaj mamy linię, kiedy zaczęliśmy go obserwować, jest to wtorek, 14 stycznia. I tak jak mieliśmy tutaj zaznaczony pierwszy target 14 stycznia, został on ściągnięty, więc jak widzicie wykres sobie latał od targetu do targetu. Później mieliśmy tutaj jeszcze delikatną korektę i potem cena się wybiła finalnie dalej w górę i zgarnęliśmy sobie nasz kolejny target z 15 stycznia. W piątek ten target został osiągnięty, ale to sobie pokazywaliśmy już ostatnio. Tutaj mieliśmy wyznaczonego tego high'a, cena też go finalnie zgarnęła. Później wyznaczaliśmy sobie target 17 stycznia i cena też go zgarnęła. Już nawet 17 stycznia, więc kto sobie to szybko przeanalizował, no to mógł zgarnąć już całkiem solidny profit. No i później naszym kolejnym targetem było ATH, gdzie cena to ATH osiągnęła wczoraj i finalnie zostawiła nowe ATH, więc od razu sobie wyznaczymy to nowe ATH tutaj. Wyznaczymy sobie nowe ATH, więc to już możemy teoretycznie usunąć. Podpisać sobie tutaj ATH. Te targety już w sumie nas nie interesują, bo tak jak widzimy cena je osiągnęła, więc teoretycznie na ten moment też je usuniemy. I zaraz zobaczymy, co tutaj na ten moment się dzieje i wyznaczymy sobie finalny target, gdzie cena może w tym momencie pójść. Więc tak jak widzimy, mieliśmy osiągnięcie tego ATH, które było na poziomie 108 372 gdzieś około, bo wiadomo, te dane mogą być różne. Na tym wykresie akurat pokazuję tak. No i cena po osiągnięciu tego ATH, tak jak możemy zauważyć, finalnie została sobie tutaj jeszcze na górze, później zjechała, zebrała zlecenia, podbili do góry. No i na ten moment można powiedzieć, że rynek jest w strefie konsolidacji. Przejdziemy sobie jeszcze na time frame jednogodzinny, zobaczymy, co tu się dzieje.
No tak jak widzimy po tym impulsywnym tutaj wybiciu tego ATH, później mieliśmy konsolidację, konsolidację, cena sobie zjechała, podbiła, zebrała te zlecenia wszystkie stąd. No tak jak widzimy, tutaj mieliśmy na tym poziomie sporo osób kupujących, a tutaj jak ten ruch prawie 10 tysięcy, nawet ponad 10 tysięcy, no to musieli to skasować, a o której godzinie to skasowali? 18, a czemu? No bo jeśli sobie wczoraj obserwowaliście, co się działo, no to o tej godzinie bodajże oficjalnie Donald Trump objął władzę, więc wykres eksplodował. No i na ten moment, czekajcie, usunę sobie tylko te linie, które wam tu zaznaczyłem. Na ten moment, tak jak widzimy, jesteśmy w miejscu, gdzie wykres na razie porusza się spadkowo, więc finalnie na ten moment pierwszy target, który obserwowałbym do zgarnięcia, to jest tutaj, te zlecenia stąd. A co się okaże później, no to zobaczymy, ale na ten moment bym obserwował ruch pod tym kątem. Pod tym kątem zebrania tego. Tutaj mamy jeszcze tego loła, który już został zebrany. No i tutaj mamy jeszcze jednego, ale na ten moment obserwowałbym, jak się cena zachowa tutaj. No jeśli zbierzemy tego loła, no to później trzeba będzie obserwować, co dalej, nie? Tutaj jak widzimy sporo, sporo zleceń, nie? Także na ten moment to ode mnie tyle.